Cześć i czołem, z tej strony Geekspiders. Witam w moim pierwszym filmie, w którym to pokażę Wam, jak aranżuję nowe szkiełko dla Lasiodory parahybany. Na początek wymieszałem włókno kokosowe z gliną wiążącą w stosunku dwa do jednego. Dzięki temu uzyskam na tyle luźne podłoże, żeby pająk mógł kopać, a jednocześnie będę mógł usypać je tak, jak zaplanowałem. W pierwszej kolejności przygotuję norę dla ptasznika, posłuży mi do tego szklanka wokół i na której usypię górkę z mieszanki. Kolejnym krokiem jest delikatne usunięcie szklanki, tak żeby norka się nie zapadła. Delikatnie obrywam krawędzie, tak żeby nadać jej naturalnego wyglądu. Górę kryjówki zamaskuję kawałkiem kory, do którego przykleiłem ususzoną hubę. Teraz na większości powierzchni podłoża ułożę żywy mech. Zobaczymy po jakimś czasie, czy zadomowi się w terrarium i rozrośnie, czy też uschnie lub będzie pleśniał.
Kawałek korka przy ozdobie suszonym mchem hiszpańskim, który należy do rodziny Tillandsi, a jego prawidłowa nazwa to oplątwa brodaczkowata. Kilka sztuk czarnych porostów nada bardziej naturalnego wyglądu. Całość dopełni mieszanka Forest Floor rozrzucona na podłoże oraz pozostałe elementy aranżacji. Wisienką na torcie niech będzie porost wężowa skóra oraz kilka sztuk suszonych listków. Czas obejrzeć efekt końcowy. Zostało już tylko przeniesienie pająka do nowego domu.
Dzięki wszystkim za oglądanie. Liczę na Wasze komentarze. Napiszcie proszę, co Wam się podobało, a co należałoby poprawić. Do zobaczenia w następnych filmach.